Siemanko ludzie, witam was bardzo serdecznie, tutaj Hikaru, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Spore. Znalazłem tutaj rasę, która kupiła nam bardzo ładnie przyprawę, jeszcze tą możemy sprzedać za 15 tysięcy. I tak jak obiecałem, tutaj ogarnąłem sobie flotę w tym czasie, jak was nie było. I ogólnie zaczynamy od podbijania tutaj kolonii. Oni chyba jeszcze tutaj mają kolonię, tak? O fuck. Dobra, będziemy zaczynali od tej strony. Będziemy podbijali wszystko po kolei. Zatem mam nadzieję, że będzie jak najbardziej ciekawie. Tutaj jest tylko jedno, no koniec transmisji. Tutaj jest tylko jedno miasto. Więc myślę, że nie będzie żadnego problemu z podbiciem go. Zobaczcie. Jak pięknie. Te gifty pozbieram sobie potem. Na razie chodzi mi głównie, żeby ich podbić. Po każdej podbitej planecie będę zapisywał grę, żebym, wiecie, na razie jak mi ta gra tak zawiesza, nie wiem czemu, to żeby to się trochę ogarnęło. Ludziksy. Na wszelki wypadek, wiecie, przezorny zawsze ubezpieczony. No i przyjmujemy miasto. Fajnie. Mamy tutaj jakieś pierdoły. Miotacz gorąca, miotacz mrozu. No dobra. Widzę, że bardzo dużo ułatwienia nam tutaj są wprowadzane. Dobra, przejęta planeta, zapisujemy. Oni mają duże to imperium, naprawdę to imperium jest duże i walka z nim będzie nas dużo kosztowała. Dlatego wolę nie zaczynać walki od samego jej serca, ponieważ no tylko głupek tak robi, wpieprza się w sam środek bitwy. Ja wolę po prostu stopniowo coraz dalej, coraz dalej się pchać. A ino bomba. A oni są wytrzymali, kurczę. Ludzie, to nie, oni nie są takimi frajerami. Dobra, ta planeta jest niczyja. Wrogie statki atakują planetę Anitop. Gdzie to jest? Tutaj. Dobra, pomożemy im. Tym bardziej to są nasi. Zobaczcie, ludzie, jaki mamy już daleki zasięg. To są pewnie... Kto to jest? Co za wrogie statki mogą atakować tą planetę? Nie ogarniam. Ktoś śmie nas atakować.
Gdzie jest ten statek, który mnie tu niby atakuje? To było dziwne. Nic nie zrobiłem, a nam się tutaj zaliczyło. O, i kolejny zwiększony zasięg, czyli jeszcze fajniej, mogę lecieć jeszcze przez większe odległości. Zobaczcie ludzie, jak to się powiększy teraz. Ja sam jestem ciekaw, jak to wygląda. No zobaczcie, już tutaj pół galaktyki mogę przelecieć za jednym podejściem. Dobra, lecimy teraz tutaj. W ten sposób zaczniemy. Po tym sznureczku będziemy szli. No i tutaj mają też jedno miasto. To jest naprawdę kaszka z mleczkiem. I wychodzimy z tej planety. Te fanty pozbieram naprawdę później. Ważniejsze jest samo podbicie planety. Teraz polećmy sobie tutaj. No i myślę, że z tego planetę matkę zaatakuję na samym końcu. To nie jest dobry pomysł, żeby robić to teraz. Oni są zbyt mocni, jak na razie. Nawet nie da się go przejąć, bo to jest chyba tier 0, nie? Tak mi się wydaje. Dokładnie. Tier 0. Tylko na tierach 1, 2 albo 3 można przyjmować miasta. O kurczę, i znowu coś nam atakują. Tutaj. Dobra, trzeba tu polecieć w takim razie. Moja planeta jest bardzo blisko ich planet, więc no nie dziwię się, że mi ją atakują. Naprawdę, to nie jest nic dziwnego. Trzeba tylko wziąć i obronić, jak przystało na prawdziwego patriotę. Zobaczcie ludzie, ile damage'a zadaje. Bardzo dużo. Fajny damage. Tym bardziej, że moi mi fajnie pomagają. Jest to bardzo pomocne. Dobra, tutaj zabici. Teraz są tutaj. Pyk. Nie ma problemu, bo zaraz się mogę doładować na tej planecie, więc problemu nie ma. O, chyba rozwaliłem mój statek. No trudno, nic się nie stało. I tak by zaraz umarł. Gdzie oni są? Gdzie oni mnie atakują tutaj? Aha, tutaj już są. Chyba nad miastem. Dokładnie, przyjmują, zobaczcie. Szmaciarze. No i pięknie. Jola, jola. I sprzedamy im przyprawę. Jola, jola.
Dobra, wlatujemy. I na kolejną planetę. Tutaj ją, jakby można powiedzieć, odkupiłem, więc sobie zapiszę, żeby znowu mnie tu nie zaatakowali. Dobra. Tutaj jest ich matczyna planeta. To może polećmy tutaj. To jest tier 0, będzie tu jedna nie farma, tylko jedno miasto. Dlaczego pomyślałem o farmie? Nie mam pojęcia. Zobaczcie. I pięknie. Kolejna odznaka. Jeszcze trochę będę miał cały pasek odznak. Jestem ciekaw, co się wtedy stanie. Mam nadzieję, że będziemy mieli jakiś fajny bonus. Polećmy tutaj. Mam nadzieję, że tutaj będziemy powoli ich kończyć atakować. Ponieważ no kończy się ich imperium. Nie jest na szczęście nieograniczone. Jola, jola. Nie, myślę, że więcej zyskam niszcząc was. Ha, ha, ha. Jesteśmy tacy źli. Tak to kurczę mnie szantażowali tutaj, nie? Szantażowali i żądali haraczu. A jak odmówiłem, to nagle mają kurczę kupę w gaciach i się boją, że ich zniszczę. A ja ich zniszczę. Gdyby wcześniej nie mieli dla mnie takich cholernych zadań, bo jak pamiętacie, oni mieli dla mnie takie zadania, że żeby zyskać z nimi stosunki jakieś fajniejsze, to musimy działać na niekorzyść moich przyjaciół, moich sojuszników. A mi się to naprawdę nie podobało. Miałem z nimi sojusz, to ja ich nie zdradzę. O kurczę. Jola, jola. Tutaj mi atakują coś. Nie. Tam mi atakują na drugim końcu, kurwa. Dobra, trzeba tam lecieć. Ogólnie podbiję planetę, to zapiszemy sobie gierkę. Szybko to się podbija. Z takim sprzętem jak mój to sam light. Żaden problem. A tu mają, kurczę, chrapkę na naszą czerwoną przyprawę. A to są piraci tym razem. Ale dobra, tu są jeszcze drudzy i tam zaraz będą trzeci. Okej, widzę ich. Zobaczcie, jak to szybko idzie. Pięknie. Pieniądze sobie potem pozbieram, naprawdę, ludzie. Dla mnie pieniądze to żaden problem.
Dobra, pięknie. Tutaj się doładujemy. Czy możemy kupić coś fajnego? Na razie nie, do ataku niczego nie mamy. Ale podoba mi się to, co zrobiliśmy ogólnie w tej gierce. W tym moim let's playu. W fazie kosmosu. Najpierw byliśmy przyjacielscy, zyskaliśmy sobie sojuszników. Staliśmy się mocniejsi, zdecydowanie mocniejsi, silniejsi. I zaczęliśmy podbijać inne planety, więc ci, którzy mają z nami sojusz, to mają dobrze, naprawdę mają dobrze. Oni nie muszą się o nic obawiać, mają naprawdę bardzo silnego sprzymierzeńca. A my mamy przyjaciół, którzy zawsze nas wspomogą, jeżeli zajdzie taka potrzeba. A oni mają, kurczę, dupę. Jedną wielką dupę. Dobra, tutaj będę teraz atakował planetę matczyną. Ich jest to tier 3, więc będę musiał poprosić o pomoc jakieś moich przyjaciół. Dobra. Tutaj są zieloni. Dobra, polecę tutaj. Oni się nazywają... To jest tego. Apollo 2 się nazywa planeta. Poprosimy ich o pomoc. A w systemie. Wait, wait, wait. Zobacz, jaki to jest system. To jest system Swarożyc. Ok. Swarożyc. O, pięknie. 130 tysięcy tylko, to jest naprawdę warte tych pieniędzy. A czy mogę kogo... Nie, oni są chyba za daleko, nie mogę nikogo więcej poprosić o pomoc. Oni są najbliżej. Dobra, ludzie. Zatem będziemy podbijali. Ale oni są wytrzymali. Co widzę. Są ludziksy wytrzymali, bardzo nawet. Wieżyczki oni mają strasznie mocne. To nie jest łatwy przeciwnik. Ale mam nadzieję, że będzie w porządku.
Albo nie będzie w porządku, zobaczcie, jak oni nas obili. Dobra, niech oni może tutaj... Ja pierniczę, no naprawdę, kurczę, prawie umarłem. To będzie trudne. Ale oni nas dziś atakują. A nie, nie, nie atakują nas, dobra. Wydawało mi się. Wróćmy na planetę matkę. Póki jeszcze mogę. Póki jeszcze daje nam taką możliwość. Handel. Niczego fajnego nie mają. No trudno, trudno. Będziemy musieli sobie jakoś radzić. To nie będzie łatwe, ale myślę, że po prostu będziemy musieli najpierw atakować statki, które latają i nas atakują. Będziemy musieli krążyć. Jako tako. Dobra. Dość mało ich tu jest. Dość mało jest tych moich sprzymierzeńców. Co się stało? O kurczę. Robi się nieciekawie. Dużo ich. Ale jestem silny dosyć, więc myślę, że sobie z nimi poradzę. Z nimi wszystkimi. Dlatego, że ten mój sprzymierzeniec mało co zrobił. Oni są słabi. O kurczę, boli. O, kolejni. Oj, to będzie trudne, naprawdę trudne. Będziemy się wiele razy wracali do naszych sprzymierzeńców, żeby nas doładowali i zwrócili nam życia. Tak mi się wydaje. Dużo ich jest tych lataczy śmiesznych. Gdyby było ich trochę mniej, byłoby łatwiej to wszystko podbić. Nie, trudne, to jest naprawdę trudne. To jest pierwszy poważny wróg. I kolejna rakieta leci na mnie. To jest doładowanie, kurczę, ale życie by mi się przydało. Dobra, spieprzamy stąd. Zanim jeszcze umrzemy.
To jest trudne, naprawdę trudne. Ale wiem, że potrzebna naprawa, wiem. Zdaję sobie z tego sprawę. Myślę, że poprosimy więcej naszych sprzymierzeńców o pomoc. Ale nie wiem, czy mnie stać na to. Słabo. A czerwoni? Bo mało mam pieniędzy, no niestety. Dlaczego ja muszę im płacić, żeby nam pomagali? To jest... To był chyba Swarożyc? Nie, nie pamiętam. Sorry ludzie, nie mam pamięci takich nazw dziwnych. Tak, to był Swarożyc. Dokładnie tak. Zobaczymy jeszcze, ile oni będą chcieli za te pomoce bardzo przyjacielskie. No, nie stać nas. Trudno, to musimy sami tam lecieć. A, ja bym kupił jeszcze tutaj od nich jakąś baterię albo doładowanie. Coś w tym stylu, ale na nic mi tu nie stać. No niestety. A nie, tutaj coś mamy. Energia. Dobra, przyda mi się. Jedna, druga. I co nam to daje? To odznaka. Chyba nic wielkiego. Jakichś specjalnych profitów z tego powodu chyba mieć nie będziemy. I tak myślę właśnie nad taktyką, którą musimy obrać, jeżeli mamy atakować tą ich planetkę śmieszną. Myślę, że trzeba skupić się na jednym mieście i tak po kolei jej wykańczać. Trzeba najpierw zniszczyć wieżyczki w tych miastach wszystkich po kolei. I to z takiej odległości, żeby one nas nie trafiały. Dobra, pyk, jakoś to idzie. Ci mnie atakują. On ma dużo HP, ale szybko my mu zabieramy je. Jesteśmy bardzo silni. Aha.
O, patrzcie, fajnie przyjmuje, dobrze to działa. Zobaczcie, to jest genialne do przyjmowania. Dobra, oni się poddali, fajnie. To miasto się poddało, jest pięknie. Teraz tutaj. Tylko żeby nas tutaj nie obijali. O, tutaj jest, dobra. Szmaciarz. Jeszcze wyżej lata. Te wieżyczki mają duży damage. Nie no, jeszcze trochę będę krążył tutaj, po tej planecie. W tej nazad. Zanim ją podbiję. To jest naprawdę ciężkie. Tu wieżyczki. Trzeba wszystkie rozwalić, żeby było pięknie. Jak wieżyczki rozwalimy, to nie będzie żadnego problemu z podbijaniem. Zobaczcie, jak to szybko idzie. Zaraz to porozwalamy. I patrzcie. Zaraz zobaczycie, jak to szybko potrafi iść. O, to miasto się poddało, fajnie. Kolejne poddane miasto. To mi się podoba. Tutaj będzie trochę ciężej, bo ich jest zdecydowanie więcej. Co to jest za wielki królik? God damn. Mam nadzieję, że im trochę pomoże. A może nie? A może to jest robot ich? A nie, on atakuje miasto, zobaczcie. Zobaczcie, jaka beka. O, dobra, fajnie. Dobra, jeszcze troszeczkę będziemy mieli to miasto. A raczej tą całą planetę. Od siedmiu boleści. To jest, kurczę, psiarnia, nie planeta. Ja bym to raczej tak nazwał. A jakieś kolonie górnicze to się zawsze przydadzą do niewolniczej pracy. Murzynów na polach bawełny albo czegoś tam. Wiecie, nie, że jestem rasistą, ale czasem tak dla beki można powiedzieć. Ja naprawdę nie uznaję rasizmu. Dla mnie to jest coś bardzo niepokojącego. Jak można mieć drugiego człowieka za gorszego tylko dlatego, bo ma inny kolor skóry, albo ma inne wyznanie, albo ma trochę rysy twarzy inne. Dla mnie to jest naprawdę coś strasznego, całkowicie, całkowicie niezrozumiałego dla mnie. Hejtuję takie zachowania.
Dobra, teraz tutaj to miasteczko. To jest zajęte przez nas. To jeszcze wieżyczki są. A wiecie co, ja będę wracał, bo już nam trochę mało życia zostało. Ale pięknie się spisujemy, bardzo fajnie to wszystko działa. Za chwilę będziemy mieli tier trzeciej planety. A oni tutaj się jeszcze rozprzestrzenili, widzę. No trudno. Ale to jest jakaś malutka planetka, więc żadnego problemu nie będzie. My co najwyżej możemy dać po mordzie albo penisa do buzi. Jeżeli ktoś ma takie upodobania, to może. Kto bogatemu zabroni? Kto? Chyba nikt. Dobra, dzięki temu nie będziemy musieli się tak wracać często. Dobra, lecimy i podbijam do końca tą planetę. Trzeba zakończyć to. To jedno wielkie gówno. Tą wojnę. Bo wojna to ludzie nic dobrego. Wojny są złe. Tutaj walczą, odzyskanie chyba. A nie, mam tu gdzieś. To ten królik walczy. O odzyskanie. On chce podbić miasto. To będzie, kurczę, miasto królików. Dobra, pięknie. Jesteśmy całkiem wytrzymali. Możemy sobie pozwolić na taki ostrzał praktycznie wymienny. Możemy się wymieniać atakami, bo wiemy, że nasz jest mocniejszy. I to mi się bardzo podoba. Te wieżyczki są najgorsze tak naprawdę, ale są chyba najbardziej upierdliwe. Tak naprawdę to te statki są lightowe, to wszystko jest lightowe, tylko te wieżyczki, bo trzeba je wszystkie rozpieprzyć, zanim zacznie przyjmować miasto, bo one będą nas atakować. Zobacz, jak szybko przejmujemy, no piękne to jest. To jest coś pięknego. I ostatnie dwa miasta. Powinno pójść szybko. Ten odcinek będzie trochę dłuższy. Już trwa 24 minuty i 11 sekund. Dobra. Szybko to idzie, bardzo fajnie. Podobają mi się te inobomby. Są bardzo sympatyczne. Sympatyczne, jo, pięknie.
Dobra. I ostatnie miasto. Podbijamy. Ostatnie miasto jeszcze stara się walczyć, ale nie na dużo im się to wszystko zda. Przyjmujemy. Zajmuje to miejsce. I oczywiście przyjmujemy ich planetę matczyną. Gratulacje. Dzięki wojskowej potędze udało ci się pokonać wrogów i zdobyć ich układ słoneczny. To mi się podoba. To ja mam dużo fantów, ale zanim to zrobimy, ja opuszczę tą planetę, szybko zapiszę, zanim gra mi wywali. Mam nadzieję, że to się nie stanie. O, patrzcie, to jest 40 przyprawy aż czerwonej. To mi się podoba. Naprawdę. I tutaj mamy ostatnią ich planetę. I pozbędziemy się jej chyba na zawsze. Mam taką przynajmniej nadzieję. To jest tier 0, więc będzie jedna marna kolonia. O, przyjmujemy. Fajnie. Zajmuję to miejsce. I co? I tyle. A nie możemy tu nic robić, bo za niski typ planety. Zjeżdżać mi stąd. Dobra, oni chyba uciekają, czy nie? Czy nie uciekają? Uciekają, czy nie uciekają? O, to jest pytanie. Nie, chyba oni atakują to miasto nasze, czy nie? Co tu się dzieje? Dobra, teraz nie mam czasu na to. Muszę zapobiec katastrofie ekologicznej, która jest tutaj. Ale zahaczymy po drodze o planetę matczyną. To się naprawdę przyda. I znowu niczego fajnego do przejęcia nie mamy. Niestety. Dobra, to jak najszybciej lecimy. Tutaj. Im pomożemy. To są nasi sojusznicy jak najbardziej. Więc wypadałoby mieć z nimi dosyć przyjemne relacje i stosunki. Dobra, gdzie jeszcze trzy są? Dobra, gdzieś tutaj. I jeszcze jeden. Ostatni. I mamy skurczybyka.
Co ja tutaj mogę kupić? Może kolonizatron, jest dosyć tani tutaj. I chyba tyle. Mam mało pieniędzy dosyć. Nawet bardzo mało. Dobra. Zapiszemy grę. Tylko się upewnimy, czy ich całych pokonaliśmy, czy nie. Dobra, ludzie. Wygląda na to, że pokonaliśmy dwóch wielkich wrogów. Więc... A dlaczego oni tutaj pozajmowali te chyba nasze planety, czy nie? Ci różowi, oni się rozrastają i to bardzo niebezpiecznie. Zobaczcie, jacy oni wielcy są. To mi się nie podoba, że oni nabierają taką siłę. A ci niebiescy tutaj są słabiutcy, myślę, że trzeba ich pokonać zanim... A co tutaj się dzieje? Co tu się dzieje? Nie mam pojęcia, co tu się dzieje. Dlaczego to jest taki... Dlaczego to był taki miecz? Dziwny. O właśnie, taki o. Co to znaczy? Chciałbym powiedzieć, dobra, nieważne. To by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało i trzymacie się ciepło. Cześć.